Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Natalia i jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście zostali ze mną na dłużej i kliknęli oczywiście subskrybuj oraz dzwoneczek, by mieć powiadomienia o nowych filmach. Dzisiaj, moi drodzy, długo zapowiadany przeze mnie Full Day of Eating, na który Wy również czekaliście. Po krótkiej wakacyjnej przerwie wracamy do regularnych, coniedzielnych filmików, także bardzo serdecznie Was zachęcam do oglądania dzisiejszego filmiku, w którym pokażę Wam, co jem na co dzień, jak wygląda moje żywienie w dni, kiedy nie mam cateringu, bo czasami takie dni się zdarzają, na przykład w weekendy, po prostu tego cateringu nie mam i wtedy sobie gotuję to, na co mam ochotę. Więc dzisiaj będą posiłki trochę szybsze i trochę takie, powiedzmy, szybkie, ale troszeczkę dłuższe niż takie dwie minuty w przygotowaniu, takie posiłki obiadowe. Również przy nich za dużo czasu w kuchni nie spędzicie, ponieważ ja wychodzę z założenia, że posiłki mają być szybkie w przygotowaniu, mają nie spędzać dużo czasu w kuchni i też posiłki mają być przede wszystkim smaczne, sycące i pomagać nam osiągać nasze cele. Ponieważ to, co wkładamy, to, czym się żywimy, ma bardzo duży wpływ na to, jak wygląda nasza sylwetka i nasze samopoczucie. Więc zachęcam Was do oglądania odcinka. Pierwszy posiłek, czyli posiłek przedtreningowy, to nic nadzwyczajnego, czyli mamy tutaj skyr naturalny zmieszany ze skyrem waniliowym. Do tego jest taka granola proteinowa i borówki. Tą granolę proteinową zaraz Wam pokażę. Ją pokazywałam Wam na moim Instagramie, ale teraz Wam pokażę, jak ona wygląda. O, to jest dokładnie ta granola proteinowa. Ona nie ma cukru, ma trochę więcej tego białka. Natomiast, jak już kiedyś Wam mówiłam, ona jest słodzona maltitolem, więc musicie uważać, żeby też nie przeginać z ilością tej granoli. Także jem ten posiłek i lecę na trening. I lecimy z kolejnym posiłkiem. Tutaj będzie omlet. Tutaj mam rozpuszczony mm, ksylitol w odrobinie wrzątku. I teraz będziemy wrzucać płatki owsiane. To jest porcja dla mnie i dla Rema, więc będzie tak tych płatków owsianych ze sto osiemdziesiąt pięć gramów. No dobra, może być sto dziewięćdziesiąt gramów. Do tego będzie jeden średniej wielkości banan i trzy jajka. Także wrzucam do środka. Mamy wszystkie składniki już wrzucone do środka. I teraz ja to robię totalnie, wiecie, tak intuicyjnie, więc przykrywka. I jeśli chodzi tutaj o jakieś te ustawienia, to po prostu lecę na spontanie, więc na patelnię wylewam odrobinę oliwy. To jest moja patelka. A tutaj będzie patelnia Rema. Trochę więcej. I ustawiam, żeby nam się tutaj patelnie rozgrzały. I na taką rozgrzaną patelnię po prostu wlewam najpierw do Rema, a potem sobie tak oddzielam jakąś taką, wiecie, na oko resztę. I tak wygląda konsystencja naszego ciasta, powiedzmy omletowego. Jest taka Powiedzmy raczej gęsta, średnio płynna, tak bym to nazwała. I wylewamy ją właśnie na rozgrzaną patelnię. I tutaj mamy już wyłożony omlet na jedną patelnię i na drugą. Tak jak widzicie, zdecydowanie ten Rema jest większy. No i też przez to lepiej wyglądać będzie, ale ten mój też będzie ok. A na wierzch omletów pokroję sobie właśnie truskawki, dodamy też boróweczki i posmarujemy, żeby podbić ilość białka w posiłku, posmarujemy właśnie skyrem waniliowym. Jeden będzie u Rema, jeden będzie u mnie. Ja omlety przewracam na drugą stronę, jak zaczynają tak ładnie odchodzić. Tutaj już tego mojego przewróciłam na drugą stronę, ale pokażę Wam, o co chodzi tutaj na przykładzie omleta Rema, bo on się robi trochę dłużej, no bo jest większy. Zobaczcie, jeżeli macie omleta i on Wam tak bez problemu odchodzi od całej patelni, to znak, że można go przewrócić. Najlepiej zrobić to używając właśnie albo takiej e, szpatułki, albo po prostu zsuwając na talerz, obracając, albo zsuwając właśnie na mm, przykrywkę. Zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że mi się uda. Ok, próbujemy. Robię, biorę omleta Rema, zsuwam go na patelnię. Potem zamieniam ręce, bo ja jestem praworęczna. Znaczy zsuwam go z patelni na przykrywkę i przekładam. Pyk. I omlecior bez żadnego szwanku znalazł się na patelni, przewrócony na drugą stronę. I smażymy chwilę, dosłownie tak maksymalnie dwie minuty, więcej nie, bo będzie po prostu wtedy za bardzo suchy w środku i niezbyt smaczny. I teraz rzucamy omleta jednego z patelni, po prostu tak go zsuwając. I z drugim omletem robimy dokładnie tak samo. Więc tutaj, jeśli chodzi o dobrze zrobione omlety, które się nie rozwalają, to po prostu kwestia dobrej patelni, do której nie będzie przywierać i delikatnie posmarowanie jej po prostu jakimś tłuszczem, na przykład oliwą. I smarujemy każdego z omletów skyrem. I drugi omlecior. I wierzch posypujemy borówkami i dekorujemy truskawkami i idziemy jeść. Jak widzicie, jestem jeszcze w ubraniu po treningu, bo dla mnie priorytetem jest zawsze zjeść, <laughs> a potem idę się ogarnąć, wykąpać i tak dalej. Także są ważne i ważniejsze rzeczy. Ok, ja lubię truskawkami sobie po prostu tak udekorować talerz, więc dekoruję w ten sposób, a te, które kładę, po prostu odcinam te szypułki i dekoruję, o, jakoś tak. Remowi też tutaj ułożę parę.
I tak się prezentuje gotowy omlecior. O, a tak wygląda mój omlet z bliska. Delikatnie udekorowany. To omlet Rema. I idziemy jeść. A tutaj mój taki posiłek między posiłkami, bardziej taka przekąska. Mam tutaj y, ogóreczka, pół grejpfruta, dwadzieścia gramów y, orzechów nerkowca, trzy daktyle i czekoladę pistacjową. Zaraz ją pokażę Wam, ona jest genialna, chociaż mam wrażenie, że ta o smaku kokosowym jest troszeczkę lepsza, ale nam się skończyła. Także to jest takie moje, wiecie, guilty pleasure. Y, moja zasada osiemdziesiąt do dwudziestu, tutaj w sumie tych dwudziestu procent dzisiaj w sumie praktycznie w ogóle nie było y, i nie będzie, ale tutaj to załatwia robotę. To jest dokładnie ta czekolada, znalazłam ją w Aldi, tak ona dokładniej wygląda, ma taki czekoladowy spód i tutaj jest biała czekolada z pistacjami, więc jest genialna, polecanko. Idę jeść. A teraz czas na kolejny posiłek. Będzie to łosoś pieczony w piekarniku według przepisu z mojej książki. Jest to jedna z moich ulubionych wersji łososia. Dawno nie jedliśmy, więc mam mega ochotę. Tak samo mam ochotę na mizerię, więc będzie mizeria. E, oczywiście trochę odchudzona, bo będzie z jogurtem naturalnym i do tego będą gotowane ziemniaczki, młode ziemniaczki. Ja na leniwca po prostu ich nie obieram ze skórki, tylko dokładnie myję i kroję, także zabieram się za jedzenie. Znaczy <laughs> najpierw za gotowanie, potem za jedzenie, bo od poprzedniego posiłku minęło sporo godzin, jest dziewiętnasta czterdzieści. Muszę nadrobić te kalorie i lecimy gotować. Zabieram się za przygotowanie właśnie obiadu. I tak, mam tutaj umyte yy, ogórki. Nie będę używać wszystkich, ale może ze dwa, zobaczymy, jak to wyjdzie objętościowo. Tutaj mam łososia atlantyckiego. On jest pakowany w Aldi tak po trzysta gramów, więc dla mnie i dla Rema idealna porcja. I tutaj mam odmrożone ziemniaki. Tak jak widzicie, ja je wyszorowałam dokładnie. I po prostu będę je tylko przekrajać na pół i zalewać wrzątkiem, delikatnie solić i z nimi tak naprawdę nic więcej nie trzeba robić. Natomiast pokażę Wam, jak robię łososia, ale najpierw pokrójmy sobie te ziemniaki. Z racji tego, że tych ziemniaków jest siedemset gramów aż, bo to jest porcja dla mnie i dla Rema, no to żeby się szybciej ugotowało, to po prostu kroję je. O, może tak. O. Znaczy żadna filozofia to jest pokroić ziemniaka na pół, <laughs> ale wiecie, jak już nagrywam, to już chcę Wam pokazać cały proces. Więc kroimy te ziemniaki. Trochę tego jest. Jeszcze chyba ze dwa mi zostały do pokrojenia. Z racji tego, że te ziemniaki są właśnie yy, w, ze skórką i mam pokrojone ziemniaczki. Z racji tego, że te ziemniaki są właśnie ze skórą yy, i ja ich nie ubieram, to przede wszystkim zaoszczędzam czas, ale też mają więcej błonnika i nie tracą tak dużo witamin przy W gotowaniu. Jeszcze mniej by straciły, gdyby po prostu nie były przekrojone na pół, no ale trochę jestem głodna i trochę się śpieszę, więc zależy mi na tym, żeby to było szybko przygotowane, żeby one się szybko gotowały, bo to są młode ziemniaki, więc się też mega długo gotują, więc zalewam wrzątkiem i stawiam na gaz i, znaczy na mm, płytę i robimy łososia. Ok, teraz zabieram się za łososia. Mamy takie naczynie żaroodporne, je kupiłam w Pepco, jest idealnych rozmiarów na łososia i wykładam je papierem do pieczenia, żeby był bardziej plastyczny, w ten sposób robimy. Ok. I teraz tak, biorę ten filet z łososia, wkładam go do tego naczynia żaroodpornego i teraz tak, klucz programu, albo gwóźdź programu to sos sojowy i zalewam go tak dość mocno tym sosem sojowym, żeby po prostu praktycznie pływał w tym sosie sojowym i przez to nie używam w ogóle soli. I daję ulubione przyprawy, czyli u mnie będzie czosnek, może być normalnie też taki, wiecie, w klasyczny czosnek, nie taki mielony. Sporo tego sobie, bo ja lubię czosnek. I odrobinę pieprzu cayenne, albo mogą być takie płatki chili, ale mi się skończyły właśnie, więc odrobinę tego. Sypnę jeszcze takie suszone pomidorki. Delikatnie. I pokażę Wam może tak z góry. I kolejny gwóźdź programu to ksylitol. I też go tutaj posypujemy z wierzchu tak całkiem sporo, żeby po prostu zrobić taką chrupiącą skórkę na tym naszym łososiu. Trochę mi się tutaj, tutaj w tym miejscu dużo sypnęło. Dobra, jakoś tak roz, rozgarniemy to może tym nożykiem. O! I tak w ten sposób zamarynowany łosoś leci do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni i po prostu piekę go do momentu, aż ta góra jest taka, wiecie, chrupiąca i taka złocista. Także wstawiam go do piekarnika i lecimy z mizerią. No i łosoś już, nasz łosoś już w piekarniku, zamykamy, niech się piecze. A tutaj się nam gotują ziemniaczki, nie mogę za blisko podchodzić z aparatem, bo przed chwilą mi obiektyw bardzo zaparował, więc się gotują ziemniaczki, a my idziemy przygotować mizerię, więc tak jak widzicie, ten obiad nie zajmuje dużo czasu jego przygotowania, bo praktycznie robi się samo. To się gotuje, nawet tego nie ubrałam, tylko pokroiłam i umyłam i łososia tylko po prostu posypałam tymi wszystkimi przyprawami i też się robi sam w piekarniku i lecimy z mizerią. Ogólnie, jeśli chodzi o mizerię, to tutaj też mogłabym pójść na łatwiznę i po prostu nie obierać tych ogórków, ale powiedzmy, że dzisiaj sobie te ogórki obierzemy, więc po prostu obierzmy na, na razie dwa ogórki, po prostu zobaczymy, czy dwa to będzie wystarczająco. Więc lecimy. Dostałam od mojej babci taką obieraczkę. Powiem Wam, że jest zajebista.
To się mega fajnie nią obiera. A moja babcia ogólnie jest specjalistką od wyszukiwania takich, wiecie, sprzętów domowych, takich malutkich sprzętów właśnie tego typu. I zawsze miała na to jakieś takie patenty i sprawdzone jakieś takie rzeczy, no to powiem Wam, że jest ekstra ta obieraczka. Więc z taką obieraczką to ja mogę obierać ogórki i inne rzeczy. Dobra, lecimy drugiego ogórka, ale chyba jednak postawimy na trzy ogórki. A drugi będzie jutro do śniadania. Znaczy, ten czwarty, nie drugi. Okej. Dobra. I teraz ostatni ogóras. No nie, no nie mogę, to jest niesamowite, jak tym łatwo się obiera. Generalnie nawet jestem przekonana, żeby dało radę obrać tym, tą obieraczką właśnie nawet ziemniaki, bo jest taka stosunkowo ostra i bardzo to jest satysfakcjonujące takie, jak nie trzeba się męczyć, bo kiedyś miałam taką obieraczkę, po prostu musiałam się tak natrudzić, żeby cokolwiek obrać, że od razu mi się odechciewało. Dobra, i obieraczką też robimy w ten sposób. I mamy takie plasterki ogóreczka idealne, prawie tej samej grubości wszystkie, wielkości, także to też jest mega pomocne. Możecie też to zrobić oczywiście na tarce, ale uważam, że po co brudzić tyle rzeczy w kuchni, jak możemy to zrobić wszystko jednym narzędziem. Więc kroję te ogórki na plasterki i zaraz się widzimy. I zobaczcie, jak to szybko poszło. Mamy całą miskę ogórków. Do tego dodaję e, jogurt. To generalnie robię tak na oko, nawet tego nie odważam. Tylko dodaję tak, no, z trzy takie łyżki jogurtu. Do tego oczywiście sól, pieprz. My raczej tak dużo nie solimy, więc bardziej więcej tutaj pieprzu będzie. Ok. Odrobinę czosnku. Generalnie ludzie dzieli, dzielą się na tych, co nienawidzą czosnku i na tych, co go nadużywają i my zdecydowanie z Rają jesteśmy z tej drugiej kategorii ludzi, którzy nadużywają czosnku. I ja lubię, jak jest to delikatnie słodkie, więc daję odrobinę ksylitolu. I oczywiście na koniec będzie koperek, więc wymieszajmy. I tak naprawdę obiad jest gotowy. Więc ja tutaj do Was jeszcze coś tam gadam w międzyczasie, ale ten obiad naprawdę jest mega szybki, mega prosty.
I generalnie to też jest jeden z przepisów ulubionych moich podopiecznych, bo to jest taki, powiedzmy, typowy obiad. Mega zdrowy, dobra porcja białka, dobra porcja zdrowych tłuszczów. Mamy błonnik, warzywka. Oczywiście ta sałatka jest dowolna, ja akurat miałam dzisiaj ochotę na właśnie mm, mizerię, więc mizeria, ale równie dobrze może być sałatka ze świeżych pomidorów albo pomidorów ogórków i no czego tylko chcecie, to was, was może ponieść totalnie wyobraźnia. Ok, i teraz czas na koperek. Ok, część koperku będzie do mizerii, a część będzie do posypania ziemniaczków. I tak samo jeśli chodzi o koperek, to dzieli się na zwolenników i te osoby, które nienawidzą koperka. No to właśnie ja zmieniłam kategorię, bo ja kiedyś nienawidziłam koperku, nienawidziłam pietruszki i tak dalej. W zupie jak mi coś pływało, to oczywiście nigdy nie chciałam tego zjeść. A teraz po prostu uwielbiam te zielone farfocle, które pływają. Uwielbiam koperek, uwielbiam pietruszkę. Także będzie mega zielono dzisiaj na obiedzie. W sumie to kolacji, obiad do kolacji bym powiedziała w zasadzie. No popatrzcie, jak to pięknie, finezyjnie się komponuje ze sobą. Rewelacja. Stestujmy. Idealne. I tak wygląda łosoś, którego wyciągnęłam właśnie z piekarnika i to jest ta taka chrupiąca, wiecie, skórka, o której, o której Wam mówiłam, także on jest no, rewelacyjny. Polecam Wam dokładnie w ten sposób stestować i zrobić właśnie łososia w piekarniku. Tu mamy ziemniaczki ugotowane i mizeria. Takie, także przekładam to na przygotowane talerze. Porcja dla mnie, porcja dla Rema i idziemy szamać.